Cześć, Sebek z tej strony. Jest już trochę późno, ale jeszcze muszę, znaczy postanowiłem nagrać jeden filmik. Dostałem dzisiaj przesyłkę od doktora Radiana. O, tutaj wszystko zamazane. A tak w ogóle to taki fajny znaczek. <laughs> Znaczy nie, żebym zbierał, ale tak z ciekawości. Aha, przy okazji chciałem pozdrowić Kubę, z którym pisałem przed chwilą na Facebooku. To tak przy okazji, pozdrawiam Cię. Kuba chce mi wysłać przesyłkę. O ile pamiętam, tam chyba miało być piłkarze ze Śląska Wrocław i coś z Realu Madryt. Także pozdrawiam. No i dobra, to otworzę sobie tą przesyłkę, bo jestem strasznie ciekawy, co tam ciekawego. O. Wszystko, wszystko. Wymiana gratis. Aha, jeszcze niespodzianka. O, proszę. Cyk. Dobra, to najpierw sobie zobaczę wymianę. No to ja może użyję nożyczek. Zobacz, ja mam trochę lepsze, takie większe. <laughs> Dobra. Zaraz zobaczymy, co tutaj ciekawego. Elegancko zapakowane. Teraz muszę się trochę pomęczyć. Także pewnie ten filmik będzie trochę dłuższy. Ale mi to tam nie przeszkadza. No. Żeby nie zniszczyć kart. O, cyk, dobra. I to jest wymiana. O, widzicie? Fajna karta. O, takiej karty nie mam. <laughs> Nie, żartowałem. Dobra. O, proszę. Kaka. Widzicie? Widzicie. Kaka. AC Milan, były zawodnik Realu Madryt. No, praktycznie prawie mu się nie zmieniła koszulka, bo nawet tutaj ma podobne, znaczy takie samo ten, no, Fly Emirates. Dobra, nieważne. Cavani, Impact Singh, Williams, Chelsea. O, proszę, no to jest niesamowite. Cristiano Ronaldo, Real Madrid Star Player. W końcu go mam. Dzięki, stary, naprawdę. Tą kartę strasznie chciałem mieć. Super. O, tu sobie będzie. Widać go? Widać. Ale super, Cristiano Ronaldo. Dobra, zawodnik AC Milan, Rising Star. Perez z Benfiki.
I Busquets z Barcelony. To była wymiana. Dzięki. Karty oczywiście w bardzo dobrym stanie, super. To się ceni, ale kurde, no niesamowite. Pewnie niektórzy mnie tam zaraz pojadą, że się zachwycam tą kartą i Cristiano Ronaldo. Zaraz tam pewnie hejterzy się odezwą. A, chcecie koda? Nie wiem, czy był używany, czy nie, ale no, żeby nie było. Ale to jest dla mnie teraz jeden z najlepszych piłkarzy i bardzo go lubię. Dużo ludzi go nie lubi, ale ja go lubię. Dobra, także dzięki Ci wielkie, naprawdę strasznie się cieszę. Teraz zobaczymy sobie gratisy. A tutaj, dobra. Aż ty. No coś. Już trochę późno, już śpiący się zrobi. No coś nie mogę. Nie mogę się wbić. Coś. Dobra, spróbujemy nie, tak nie, bo można poniszczyć kartę, abym się chyba pochlasnął. O. Dobra. Jakoś poszło. Możesz to. <laughs> Sorki, ale... O. Dobra. Także polecam. Fajne nożyczki. Duże. Ale też można się trochę pomęczyć. Fajnie zapakowane. Super. Dobra. Oj, trochę jest tych gratisków. O. <clears throat> Mam nadzieję, że za głośno telewizor nie gra. Dobra. Szachtar Donieck. A, to są te karty. Kurde, zapomniałem. To są te karty, których mi brakowało, bazówek. No to super, to sobie zaraz... O, Santana Schalke, Farfan, Celtic Stokes, Brown, zawodnik Juventusu. To są te bazówki, których mi brakowało. Juventus, Galatasaray, Galatasaray, o, David Luiz. O, to już, o, Kuba Błaszczykowski. To są karty. A ciekawe, jak jutro zagrają, nie? I to jeszcze we Wrocławiu, a ja mnie nie będzie na tym meczu, kurde, no. Borussia Dortmund, Benfica, o, Neuer z Bayernu Monachium, o, Bayer Leverkusen i Piqué. Dobra, to jest wymiana, super, dzięki wielkie. Również Cię pozdrawiam i również polecam Twój kanał i nie tylko dlatego, że Ty poleciłeś mój, ale naprawdę masz bardzo fajne filmiki.
A co odnośnie do tych naklejek, no to powiem Ci, że te świecące są fajne, ale tamte to tak powiem Ci, no ja na przykład nie będę zbierał, ale kurde, zajebiście, no <laughs> taka karta. Strasznie się cieszę. Dobra, to co? To może otworzymy sobie tą niespodziankę. Strasznie jestem ciekawy, co tam jest. Tylko teraz, żeby nie... Muszę to jakoś otworzyć, żeby nie zniszczyć tego. Spróbuję. Sorki, ale muszę się skupić, bo nie chcę zniszczyć. O, kurde. A, poczekajcie chwilę, wiem co zrobię. Mam jeszcze taki nożyk. Może tym będzie lepiej. Bo tutaj nożyczkami to chyba nie bardzo. Mam nadzieję, że tam nie tnę. Dobra, z jednej strony mi się udało. Teraz spróbuję z tej. Oj, tu jest jakaś karta. Nie wiem, czy ten kod był użyty, ale to jest kod. A co to jest za karta? Czekajcie chwilę, bo ja nawet nie wiem. To wszystko. No, ciekawy jestem strasznie. Ja... A, sorki, chciałem przekląć. Cristiano Ronaldo Limited Edition. O, teraz mnie zatkało. Kurde. Czekajcie. No te dwie karty to jest po prostu no coś niesamowitego. O, jak mi się tu świeci. Ja stary, normalnie. Dzięki wielkie, stary, dzięki. Cristiano Ronaldo. No nie wiem co powiedzieć, trochę mnie zatkało. Te dwie karty, nie w ogóle cała przesyłka jest super, naprawdę, ale te dwie karty to jest po prostu dla mnie coś niesamowitego. Dzięki stary, naprawdę dzięki. Będę ci, nie wiem, dłużny, nie wiem, coś ci muszę fajnego wysłać. No zajebista niespodzianka. Dzięki, naprawdę dzięki. Kurde. <laughs> O, już widzę te komentarze, że za się jara czy coś takiego, ale no niestety, ja uwielbiam Ronaldo i się będę cieszył. Niektórzy się zachwycają Messi, a ja się będę zachwycał Ronaldo. Dzięki, naprawdę super przesyłka, super karty, nieponiszczone. Polecam twój kanał, tam pod spodem, pod filmikiem będzie link do twojego kanału. Subskrybujcie jego kanał, oglądajcie filmiki, bo naprawdę DrRadian jest super, bardzo fajne ma karty.
Naprawdę, dzięki. Kurde no. Limited Edition Cristiano Ronaldo. Fajnie się świeci. Dobra, tyle z tego filmiku, bo już tutaj widzę 10 minut. Znowu będzie mi się chyba z 5 godzin filmik wstawiał. Ale <laughs> kurde, no super, naprawdę, dzięki wielkie. Kurde, te dwie karty. Ale super. <laughs> Dzięki. Pozdrawiam Cię, życzę szybkiego powrotu do zdrowia Twojemu synkowi. I jeszcze raz dzięki i trzymaj się. I pozdrawiam wszystkich. Cześć.